Siemanko, z tej strony Adi, witam na swoim kanale. Podtrzymujemy w dalszym ciągu dobrą passę filmów z boiska, chociaż w sumie to dopiero drugi, ale mam nadzieję, że będziemy to dalej ciągnąć i że uda mi się z tej kontuzji powoli wychodzić, przy okazji nagrywając też jakieś filmy. Dzisiaj jedna, myślę, z bardziej takich lubianych przez Was serii, czyli łatwe triki, łatwe sposoby na okiwanie obrońcy. W dzisiejszym filmie pomogli mi bardzo Rafał i Dawid, także dzięki chłopaki. No i chyba nie ma co przedłużać, lecimy na boisko. Trzy propozycje ode mnie dla Was. Zaczynajmy. Pierwszy trik to trzy szybkie kontakty z piłką. Zaczynamy od przeturlania piłki podeszwą, następnie wykonujemy double touch raz jedną, raz drugą nogą. W ten sposób potrójnie zmylamy przeciwnika i jesteśmy w stanie zyskać trochę miejsca do tego, żeby przyspieszyć, wyprzedzić go i przykładowo oddać strzał lub celną wrzutkę, lub ewentualnie gdzieś tam jeszcze ten bigos zamieszać. Prosta sprawa, jedyne czego potrzeba to wypracowania szybkości przy robieniu tego triku i jak najobszerniejszych kontaktów do boku, żeby to nie było blisko nogi, tylko troszkę szerzej, żeby przeciwnik był w stanie gdzieś ten wykrok zrobić, co, tak jak wspomniałem wcześniej, da nam miejsce do tego, żebyśmy przyspieszyli, zyskali trochę wolnego miejsca i ewentualnie oddali strzał, wrzutkę, przerzut, podanko. Kolejną propozycję możecie kojarzyć na przykład od Neymara. Trik ten polega na zatrzymaniu i delikatnym cofnięciu piłki, po czym piłkę podrzucamy. Przeważnie będzie to nad nogą przeciwnika, jeżeli oczywiście dobrze trik zrobimy. Trik ten będzie wymagał od takiego dobrego timingu tak naprawdę. Sztuczka udaje się właśnie wtedy, kiedy łapiemy przeciwnika na wykroku, a to wymaga pewnego wyczucia antycypacji, tak żebyśmy mogli spodziewać się, kiedy ten przeciwnik tę nogę wystawi, łapiąc go na wykroku, zyskując troszkę miejsca do dalszego działania. Trzeci trik także będzie polegał na antycypacji, na oczekiwaniu na błąd przeciwnika. Tyle, że ten trik bardziej będzie przydatny w na przykład narożnikach boiska, gdzie nie mamy aż tyle miejsca, żeby się rozpędzić, ale mamy z kolei miejsce na to, żeby przeciwnika gdzieś tam zostawić w burakach. Cofamy lekko piłkę, wypuszczamy ją do boku jak najobszerniej możemy, co spowoduje, że przeciwnik, chcąc nam zabrać, będzie musiał zrobić wykrok, a w tym czasie my zagarniamy piłkę drugą nogą, przesuwamy ją w stronę naszej lepszej nogi i otwieramy sobie miejsce do tego, żeby oddać dośrodkowanie, strzał, podanie. Trik możemy wykonywać w kilku wariacjach, z przesunięciem piłki podeszwą do siebie, przesunięciem bokiem buta, czy z takim w zasadzie szybkim kopnięciem, albo ewentualnie z poszukaniem sobie szansy na właśnie na dziurkę, na założenie panny, siaty, jeżeli oczywiście przeciwnik stworzy nam do tego odpowiednią ilość miejsca.
No dobra, także tyle na dziś. Jeżeli materiał się podoba, zachęcam do zostawienia łapki w górę. Jeżeli chcecie kolejne części, no to w sumie będę widział, że chcecie. Chociaż w sumie to nie wiem, czy da radę już wymyślić coś więcej, bo już trochę tych części się zebrało, pomijając oczywiście pozostałe poradniki z trikami. No ale zobaczymy, co da się zrobić. Także tradycyjnie owocnych treningów, łapka w górę, jeżeli materiał się podoba. Trzymajcie się, my widzimy się w kolejnym. A e-booki treningowe tutaj możecie sobie znaleźć. Oczywiście zachęcam do kupna, do wsparcia kanału. Trzymajcie się, do kolejnego. Na razie.